Witam bardzo serdecznie i dzisiejszy film taki troszeczkę inny. Chcę troszeczkę opowiedzieć o pewnej historii związanej z pracą i sytuacją końcem roku 2024. Jestem aktualnie w Hiszpanii i teraz przejdę się po prostu na spacerek, więc promenadą przy plaży i zapraszam do odsłuchania mojej historii. Więc na razie w drogę. Witam, witam znowu i dzisiaj tak coś mnie wzięło na to, co chcę teraz powiedzieć, a mianowicie koniec roku, grudzień. No i właśnie o tym chciałem coś powiedzieć, co się wydarzyło, to niestety, ale rok się mi skończył dosyć nieciekawie. No, związane to jest z pracą, jaką wykonywałem i tak na marginesie trochę zastanawiałem się o tym, no, że chcę to takie nagranie zrobić i trochę o tym opowiedzieć. Myślę, że teraz nadszedł czas, żeby to po prostu przekazać, bo konkretnie od świąt Bożego Narodzenia zastanawiałem się, czy to zrobić, czy nie zrobić, ale myślę, że to dobry pomysł, że właśnie o tym się mówi. No i właśnie przyszedł czas, żeby trochę opowiedzieć o tym, o tej właśnie nieciekawej sytuacji. No ale zacznę od początku, to znaczy był rok 2023. Podjąłem pracę na magazynie logistycznym w Niemczech i no, od listopada 2023 wszystko było ok. To cały kontrakt prawie do maja kontynuowałem. Później małe wakacje, bo oprócz pracy to lubię troszeczkę Lubię troszeczkę pozwiedzać, takie wyjazdy na przykład do Hiszpanii, żeby trochę odskoczyć, odskocznie taki reset zrobić. No i później znowu kontynuacja pracy. Powiedzmy taka przerwa latem, miesiąc czasu, później znowu. Ale co? Kontynuuję dalej i tak jak mówiłem, że w 2023 była ta praca do maja, później przerwa, no i później znowu to był, znaczy w maju to był rok 2024 i po prostu znowu w listopadzie tego roku znowu wróciłem do tego samego miejsca. Przypomnę, że to praca przez agencję. Nie będę mówił jaką, bo to nie chodzi mi, żeby tutaj mieć pretensje od agencji. Akurat to nie, o tym co mówię, to nie jest problem agencji, tylko firmy logistycznej, w której pracowałem w Niemczech, bo to o tym chciałem powiedzieć. A mianowicie był rok 2024, listopad i znowu aplikowałem na następny, powiedzmy, sezon, następne 9 miesięcy. Tym bardziej, że pracowałem już wcześniej, jak mówiłem, w tej firmie, także wielu ludzi tam już znałem, także nie było jakąś nowością dla mnie. I ludzie też mnie troszeczkę znali z poprzedniego sezonu. No i tak, podjąłem tę pracę w listopadzie, cały listopad i do grudnia. I nadchodziły święta i co się okazało? To się okazało, że był cały tydzień wolny, świąteczny. No i była taka informacja, że w dniu świątecznym od 20 chyba 3 grudnia aż do 29 grudnia był jakby ten projekt zamrożony, zamknięty. No to tak wynikało z tej decyzji, nie wiem sam dokładnie, czy to decyzja agencji, ale myślę, że to były wytyczne już z tej firmy logistycznej, w której pracowałem.
że ci z agencji mieli ten mieć okres, bo wiem, że na przykład jeden dzień przed Wigilią to ci, co byli zatrudnieni na firmę, to normalnie szli pracy, a wszyscy z agencji już nie. No i co się okazało? Okazało się to, że wszyscy mieli wrócić 30 grudnia. 30 grudnia wszyscy, to znaczy ja, koledzy z tej agencji, w której pracowałem, mieli wrócić i jeszcze było tak, że czy rzeczywiście my wrócimy. Nas było 5 osób z pracowników, reszta pojechała do domu na święta. Pojechali na święta, no i się okazało coś takiego, że ja i jeszcze 4 osoby przyszły tego 30, co ten dzień, co nam informowali, że musimy być do pracy. I co się okazało, że w trakcie pracy, ni stąd, ni zowąd, a przypomnę, że wcześniej nie było żadnej informacji tego typu, jak zaraz powiem, to znaczy tak, po 4 godzinach pracy tego 30 grudnia agencja nas informuje SMS-em na WhatsAppie, bo jako agent to byliśmy w takiej grupie na WhatsAppie komunikacyjnej. No i nas poinformowało, że po prostu firma logistyczna zerwała całkowicie umowę z agencją po 4 godzinach pracy. A wcześniej, przypomnę, nie było żadnej informacji i to coś nie tak, bo na przykład dla mojego rozumowania ludzie pojechali na święta i teraz tak, całkowicie zerwana umowa, no bo takie miało widocznie, widzi mi się, nie wiem konkretnie o co poszło, jaka była decyzja dyrekcji tej całej logistyki, że ni stąd, ni zowąd po prostu dali informację, że nie chcemy z wami współpracować do agencji, w której pracowałem. No i tego. I później jaka była sytuacja później? Taka była sytuacja później, że po prostu dano nam 2 dni na opuszczenie kwatery. A kilku ludzi pojechało na święta, zostawili połowę rzeczy na tej kwaterze. Jak to wygląda? Jeden z kolegów na przykład był na święta, specjalnie wrócił na tego 30, I na próżno praktycznie pojechał i stracił na to pieniądze. I jak to w ogóle wygląda? To mi się po prostu w głowie nie mieści, że coś takiego. Dam na przykład przykład, że gdyby jakiś pracownik nie przyszedł do pracy, to oczywiście by miał jakąś karę. Ale w takiej sytuacji my przychodzimy i z nas się rezygnuje, to znaczy firma zrywa umowę z agencją na zasadzie zero szacunku dla pracowników, na zasadzie przyszedł i po prostu idź se, na zasadzie takiej, że nie będę mówił jak, ale na zasadzie, że po prostu spadaj. A przypomnę, że to okres był świąteczny i jak to święta, to też ludzie troszeczkę wydali i praktycznie ja byłem jedynie w takiej sytuacji, że trochę miałem pieniędzy odłożonych, ale inni po prostu wydali trochę na święta i praktycznie jak to wydali na te święta po prostu pieniądze. A tu nagle taka sytuacja i tak, i na bruk wynocha i pewne osoby, moi koledzy praktycznie bez pieniędzy byli. Tak na przykład tak, że na szybko jakieś pieniądze, na szybko jakieś organizowanie pracy, a to jeszcze, że 2 dni na opuszczenie kwatery. Kurde, w ogóle zero całkowitego szacunku, jak ja powiedziałem, że gdyby ktoś nie przyszedł do pracy, to od razu by wlepili karę. A tak, jeśli firma rezygnuje z danej agencji, w której pracują pracownicy, no to jak to wygląda? Kto ponosi te całkowite koszty? Wszyscy straceni. I to właśnie myślałem o tym, żeby o tym wszystkim powiedzieć. Myślałem o tym już jakoś przez dłuższy czas, ale teraz jakoś się zebrałem do kupy i niestety będzie publikacja, bo o tym myślę, nagrywam to dlatego, żeby to poszło dalej. Niech wszyscy wiedzą, jak to działa. Także taka była sytuacja i ten rok po prostu 2024 skończył się niezbyt ciekawie, niezbyt ciekawe. Nawet nie przypuszczałem, nikt z nas nie przypuszczał, że coś takiego może się stać, nie? To wszystko nie fair, bo według mnie to powinno być tak, że na przykład jakaś firma W tym logistyczna, że jakaś firma zatrudnia pracowników przez agencję i ma umowę z agencją. Więc jeśli całkowicie już myśleli o rezygnacji z tego całego umowy między firmą a agencją pracy, no to powinno być przynajmniej według mnie tydzień czasu wcześniej wszystko poinformowane, żeby każdy był przygotowany, a nie tak, że ktoś przychodzi do pracy i w trakcie pracy całkowicie na zasadzie takiej wynocha. Murzyn zrobił i może odejść, kurde. Na tym to, tak to właśnie wygląda według mnie, na zasadzie takiej, że kiedy ktoś jest potrzebny, to potrzebny, a jak nie, to po prostu spadaj. No. I dlatego to nagrywam i myślę, że no to znaczy w pewnym sensie nagrywam to dlatego, że chciałem się dowiedzieć, jaka opinia jest innych ludzi na ten temat. Także po to jest to nagranie. No. I co? No myślę, że to wszystko, co chciałem na tej zasadzie powiedzieć. I niestety, tak jak mówiłem, ten rok mi się trochę popsuł. W tej chwili po prostu no, nie ma mnie w Polsce i też po prostu czekam na znaczy w trakcie poszukiwania pracy także jestem. Nie mówię, że mam sytuację bardzo złą, ale bywało lepiej i to tyle mogę powiedzieć. Także na ten moment to na razie i pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Na zakończenie chcę powiedzieć, że to, co powiedziałem, to jest przykład, w jaki sposób można po prostu być na lodzie, po prostu, ale nic. Nie należy się tym przejmować, życie toczy się dalej, karawana jedzie dalej. Pozdrawiam wszystkich, na razie.